Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na samym starcie chciałbym was odrobinę przeprosić za mój głos, bo czasem za mój głos, bo czasem może być on... Po prostu jestem po wizycie u dentysty, a muszę koniecznie nagrać odcinek. I mogę czasem seplenić lub mówić niewyraźnie, chociaż już jest, już jest lepiej niż jak było wcześniej. I zaczynamy od odbierania tutaj darmowych rzeczy w sklepie. I zaraz mówię wam, co będzie w dzisiejszym odcinku. Pierw chciałbym wam powiedzieć, że spadłem z ligi, a mianowicie byłem w Platinum dwa, a znajduję się w obecnym momencie w, Platin, w Platinum trzy. Stało się to, zająłem dwudzieste pierwsze albo dwudzieste drugie miejsce, czyli tutaj tuż przed e, właśnie progiem strefy spadkowej. E, było to też między innymi spowodowane też tym, że ominąłem jeden dzień, nie zagrałem jeden raz. Mm, ale ogólnie obecny czas w Clash Quest, ja tutaj mm, dużo zaniedbałem tą gierkę. E, dopiero wczoraj, tak, wczoraj udało mi się ten, przejść, ten level przejść. Po jakoś kilkudziesięciu próbach. Tak, ja tu już byłem kilka dni. E, no to też chyba chodziło o te levele kart. I oczywiście też się nie układało w lidze, nie? Ale teraz powinno być lepiej. Robimy spokojny awansik do Platinum trzy i... Jezu, do Platinum dwa. A następnie będziemy się starać do Platinum jeden. Nie wiem, czy to będzie takie proste, ale cóż. Mamy trzydzieści tysięcy golda, a więc coś trzeba ulepszyć. Na pewno chciałbym bombera, ale gdy ulepszę bombera, to nie będę mógł ulepszyć tego, co chciałem wcześniej, czyli wizardów, ewentualnie goblinów. Ale chyba chciałem właśnie wizardów teraz. Ale ten bomber też byłby fajny. Ogólnie wydropiłem tutaj właśnie jakby Star Power. To zależy od tego. I tak tu nie mam bomberów, więc w sumie ulepszymy sobie wizarda. Tak. O, okej. Okej, możemy chyba rozpoczynać. Chociaż żeby nie zagrać jeszcze tutaj jakieś gierki. Ja tu mam już wszystko zrobione. Muszę tylko zdobyć jeszcze trzy gwiazdki, aby mieć kolejną arenkę. Potem jeszcze jedna i zaczynamy nową, czyli tą ostatnią. Okej. Parę dni tutaj miałem jakby takiej przerwy, ale już wracamy do gry. E, można zaczynać. Okej. Mm, zrobimy tak. I uderzymy w ten sposób, tak na start. Też jakoś mega mi się tutaj nie ułożyło fajnie. Mm. A i te, te, te Inferno ciężkie będą. Kurde, cienko.
Mam nadzieję, że nie straciłem tutaj formy. Okej, no i tu się zaczynają problemy małe. Na tym Prince'ie mi nie zależy, ale te archerki mogłyby być ten, przydatne, więc zrobimy tak, teraz puścimy goblinów. A, szkoda, że w ten sposób, ale dobra, i puścimy Pekkę. Mm, ewentualnie. Oj, tu Snapchat. Ewentualnie. Ok, to będzie najlepsza opcja. Tak, to będzie najlepsza opcja. I wybieramy sobie Pekkę. Ok, w ten sposób. Trochę kart zleciało, a to dopiero pierwszy stage, ale dobra. To też nie takie proste jest, więc... I teraz użyjemy Prince'ów w sumie, tak, Prince i Wizardy plus zamiany. Ewentualnie następnym razem weźmiemy tą, tą czerwoną książkę jakby. A, trzeba to przemyśleć. Zrobimy tak. Ok, w ten sposób. Może można było to lepiej zrobić, nie jestem pewien. A, no to wszystko tak samo. Chociaż jakby te, tych trzech wizardów połączyć. Ale to zrobimy tak. Goblin. To się nie opłaca, rzecz jasna. I zrobimy tak. I goblinem. Pek, pekki teraz nie wypuszczamy. O, osiem archerek. To jest coś. I z tymi wizardami byłoby fajnie to zrobić, ale... Ale po, chciałbym ich jest... Chciałbym ich mieć pięć. Niestety mam ich czwórkę. Trzeba coś wypuścić, albo nie, zrobimy po prostu zamianę. Nawet nie dostrzegłem tej opcji. Szkoda, tak, wywaliliśmy sporo zamian, nie? Ale no cóż. Mm, jeszcze jeden fireball. I zniszczymy Inferno Tower. Ale ten i tak będzie bił w Gianta. Nie chcę Gianta tracić, na pewno. Więc mamy problem w sumie. No chociaż dobra, niech już będzie.
No nie, wiedziałem. Dobra, no nic nie zrobię. To był mój błąd. No i trzeba wypuścić pekki, jeśli się... No, no to jest, to była strata. Spora. dziewięć archerek. Tak, to jest fajna opcja. O, i teraz wypuszczę Prince'a, to mi jedna nadejdzie z tyłu i zrobimy combo A cztery, pięć, sześć archerek. No, sześć archerek będzie. E, więc Fireball w sumie niech będzie. Zamiany. I teraz robimy tak. Ok. I to jest dopiero trzeci stage, a mi chyba zaczyna kart brakować, wiecie? Przydałaby się taka pojedyncza pekka w tym momencie. Niestety takiej nie posiadamy. Ale możemy zrobić tak i te dwie archerki. Nie, dobra. To Wizard i Wizard numer dwa się opłaca, nie wiem. Yy, no to trzeba chyba... No wiadomo. E jest mega słabo. Mm. Okej. Nie, to jest... Będę miał piątkę. O, nawet super, nie miałem wyboru kolejnych. No cóż, nie mamy innej opcji niż te pekki. O, fajnie, Fireball, to na pewno mi się przyda. I siedem princów czy dwanaście, dwanaście goblinów chyba będzie, wiecie, lepszym, tak pod względem ilości. Ale no super, to jest, to jest dopiero przydatne. Mm. O. Okej. Może jeszcze nic straconego. Pekki. Okej. Czy to się da zrobić? Nie, tutaj nie. A robię coś takiego. Nie. Nieważne. Dobra, no nie mam teraz co innego zrobić po prostu. Ale to chyba nie wystarczy. Tak, to nie wystarczy. No i, i mamy lipę. Bo nie mamy już nic do wyboru. I została ostatnia wieżyczka. A słabo, mogli, mogliśmy mieć szósty. piętnaste miejsce. Nie zadowala mnie to. Ja będę robił na pewno powtórzenie. Mam sześć tych league tokenów, więc tutaj nie będę żałował na pewno na powtórzenie. I tak, ja to powtórzę, lecz nie na tym odcinku. Sam sobie tutaj to ogarnę. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.